Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kuba. Na co dzień możecie mnie kojarzyć z Teatru Groteska. Jestem tam aktorem. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że jesteście po raz kolejny z nami z okazji akcji Złap Groteskę w sieci, ponieważ chociaż tak w tych dziwnych czasach możemy się chociaż na chwilę zobaczyć. A słuchajcie, dzisiaj ze mną nauczycie się dwóch prostych rzeczy, które sprawią, że Wasz dzień nie będzie nudny. Będą to rzeczy ciekawe, oczywiście związane z teatrem. A co to będzie? Będzie to domowy teatr lalek, który stworzycie za pomocą zwykłej, takiej oto suszarki na pranie, którą na pewno macie w domu. Jeżeli nie wiecie, gdzie macie, to spytajcie kogoś starszego, babci, taty, oni na pewno wiedzą. Oraz stworzymy w drugiej części taką oto lalkę. Dzień dobry. Lalkę ze skarpetki, gumki do włosów, a nieważne, wszystko wytłumaczę później. Oglądajcie do końca. Do końca. Do końca. Jak mówiłem przed chwilą, do przygotowania naszej przestrzeni, na której będzie mogła żyć nasza lalka, bądź lalki, jeżeli ich zrobicie więcej, potrzebujemy tylko i wyłącznie takiej oto właśnie suszarki. Suszarki na pranie. I słuchajcie, moja suszarka nie jest jakoś zbytnio skomplikowana i myślę, że w większości przypadków będziecie w stanie z taką suszarką zrobić coś takiego, co ja teraz. Czyli jedną część obniżam troszeczkę, zakładam tutaj takimi metalowymi końcówkami. Jak widzicie, pod takim kątem jest jedna strona, a druga strona idzie w zupełności do pionu i opiera się na tych takich wierzchołkach mojej suszarki. I tak naprawdę, trochę jakby na kształt litery L, nasz teatr jest właściwie gotowy. Teraz wystarczy go troszeczkę tylko ozdobić. Ale co będzie tak właściwie naszym parawanem, czyli tym materiałem, którym to przykryjemy? Słuchajcie, skoro jest to suszarka na pranie, to wykorzystamy po prostu ciuchy, które mamy w domu. Ja przygotuję coś takiego.
Słuchajcie, wszystko jest gotowe. Lalkę mamy zrobioną. Jak widzicie, suszarkę na ciuchy zapakowałem swoimi ubraniami. Mam nadzieję, że zrobicie to lepiej. Ja chyba nie jestem dobrym scenografem. Pamiętajcie, że możecie wykorzystać kolory waszych ubrań do tego, żeby imitowały na przykład żółty kolor, to jest mój szlafrok, mógłby być tutaj pustynią, plażą. Kolor niebieski, kocyk, mógłby być wodą lub niebem, tak samo kolor zielony, natura, drzewa i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, nieważne tak naprawdę, jakie kolory ciuchów macie, jak je ułożycie. Najważniejsze jest to, żebyście dali szansę naszej nowo powstałej lalce się tutaj pojawić. Więc musicie robić różnego rodzaju takie otwory. I na przykład w ten oto sposób nasza lalka może się pojawić tutaj w obszarze koloru żółtego, tak, mojego szlafroka. I mogłabym mieć tutaj jakąś scenę. Ale chwilę później, dajmy na to, nasza skarpetka chce odwiedzić swoją przyjaciółkę, mogłaby pojawić się już tutaj, prawda? Witam Was bardzo serdecznie.
Tutaj mamy kolejny plan. Witam Was bardzo serdecznie. Ha, ha. I tak dalej, i tak dalej. Możemy oczywiście jeszcze wykorzystać cały plan, który mamy na samej górze, czyli nadparawanowy. I tu mogłyby być zupełnie inne sceny. Na przykład sceny, gdzie moglibyśmy z taką pacynką dialogować, prawda? Rozmawiamy ze sobą. Rozmawiamy. No tak, rozmawiamy. Ja teraz rozmawiam z widzami, więc cii. A, dobra. I tyle. Tak naprawdę nic więcej nam nie potrzeba. Pamiętajcie, wyobraźnia jest tutaj najważniejsza. Takich lalek możecie sobie stworzyć do woli i bratem, siostrą, mamą, tatą, babcią możecie jeszcze dzisiaj wieczorem pobawić się w taki właśnie oto teatr. Pa, pa! Pozdrawiam! Pozdrawiam również.